Czy zdarza Ci się łapać infekcję za infekcją, mimo że robisz wszystko, by temu zapobiec? Miałem tak samo. Jeszcze niedawno byłem tym facetem, który każdą jesień zaczynał od solidnego przeziębienia. Koc, herbata z miodem i pytanie, dlaczego znowu ja? Znajome uczucie? Jeśli tak, to witaj w klubie osłabionej odporności. Na szczęście z każdej sytuacji jest wyjście. Dziś opowiem Ci, jak wzmocnić odporność organizmu. Skutecznie, naturalnie i bez drastycznych rewolucji. Zapisz się do naszego porannego dziennika zdrowia i odbierz 7 dni diety za darmo od razu po zapisie. Link do zapisu znajduje się w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Wyobraź sobie, że Twój organizm to potężna forteca, a układ odpornościowy to armia stojąca na straży bram. To niewidzialna tarcza, która chroni Cię przed najeźdźcami, wirusami, bakteriami, grzybami i innymi drobnoustrojami chorobotwórczymi. W tej armii służą różni żołnierze: białe krwinki, leukocyty, przeciwciała, narządy i tkanki rozsiane po całym ciele, jak węzły chłonne, śledziona, grasica czy szpik kostny. Każdy z nich ma swoją rolę do odegrania w obronie Twojego zdrowia. Co ważne, układ odpornościowy nie tylko zwalcza to, co obce i groźne, ale też uczy się i pamięta. Gdy raz pokona danego wirusa, zapamiętuje go niczym doświadczony strażnik, żeby następnym razem zareagować szybciej i skuteczniej. Brzmi imponująco i tak właśnie jest. Ale żeby ta armia mogła działać na najwyższych obrotach, musimy zrozumieć, jak właściwie funkcjonuje nasza odporność. Nasz układ odpornościowy to nie pojedynczy organ, ale cała sieć wspólnie działających mechanizmów. Na pierwszej linii obrony stoją bariery fizyczne, skóra i błony śluzowe, które niczym mury obronne zamku nie wpuszczają intruzów do środka. Jeśli jednak drobnoustroje przedostaną się głębiej, na przykład przez skaleczenie albo wdychane powietrze, do akcji wkracza odporność wewnętrzna. Wyobraź sobie małych strażników patrolujących twój organizm przez całą dobę. To leukocyty, które krążą we krwi i tkankach. Gdy napotkają intruza, rozpoczyna się bitwa. Białe krwinki atakują najeźdźców, wywołując stan zapalny. To dlatego na przykład gorączka czy zaczerwienienie wokół rany są często oznaką, że twoja odporność działa i walczy. Mamy dwa główne rodzaje odporności: wrodzoną, nieswoistą i nabytą, swoistą. Odporność wrodzona to właśnie wspomniana pierwsza linia obrony. Jest z nami od urodzenia i reaguje szybko, choć na ślepo, atakuje wszystko, co uzna za obce, bez rozróżniania konkretnego rodzaju przeciwnika.
To trochę jak strażnik, który bije na alarm za każdym razem, gdy ktoś zbliża się do bramy zamku, nieważne czy to przyjaciel, czy wróg. Z kolei odporność nabyta to elitarna jednostka komandosów w twojej immunologicznej armii. Kształtuje się z czasem, gdy nasze ciało uczy się konkretnych zagrożeń. Każdy kontakt z wirusem czy bakterią albo szczepionką to dla układu odpornościowego szkolenie. Uczy się, jak rozpoznać wroga i jak z nim skutecznie walczyć następnym razem. Efekt? Pamięć immunologiczna. Dzięki niej, kiedy wróg zaatakuje ponownie, twój organizm reaguje błyskawicznie i często nawet nie zauważasz, że właśnie uniknąłeś choroby. Wrodzona i nabyta odporność współpracują ze sobą każdego dnia. Można powiedzieć, że gdy odporność wrodzona zatrzymuje intruza na progu, odporność nabyta szykuje już specjalny oddział, by go unieszkodliwić, jeśli uda mu się wejść. To dzięki temu duetowi większość zagrożeń neutralizujemy, zanim w ogóle zorientujemy się, że byliśmy w niebezpieczeństwie. Skoro wiemy już, że nasza odporność to armia obrońców, warto poznać wroga, który tę armię osłabia. Niestety w codziennym życiu sami często, nieświadomie, utrudniamy pracę naszemu układowi immunologicznemu. Co najbardziej podkopuje naszą odporność? Stres i brak snu. Kojarzysz to uczucie, gdy po nieprzespanej nocy czujesz się, jakby przejechał po tobie walec? To nie przypadek. Zarwane noce i życie w ciągłym stresie to prosta droga do osłabienia organizmu. Dlaczego? W stresie nasze nadnercza pompują kortyzol, hormon, który w małych dawkach pomaga nam mobilizować siły. Jednak chronicznie podwyższony poziom kortyzolu sieje spustoszenie. Badania pokazują, że przewlekły stres hamuje działanie kluczowych komórek odpornościowych, przez co rośnie nasza podatność na infekcje. Podobnie jest ze snem. To właśnie podczas głębokiego snu nasz organizm regeneruje się i naprawia ewentualne szkody. Gdy śpimy zbyt krótko albo płytko, układ immunologiczny nie ma kiedy się przegrupować i wzmocnić. Osoby śpiące regularnie poniżej 6 godzin na dobę mają nawet czterokrotnie wyższe ryzyko złapania infekcji w porównaniu do tych, które przesypiają zdrowe 7-8 godzin. Innymi słowy, jeśli notorycznie zarywasz noce, twoi immunologiczni żołnierze chodzą niedospani i mniej skuteczni. Niewłaściwa dieta i niedobory. Jesteś tym, co jesz. To powiedzenie ma w sobie sporo prawdy, zwłaszcza gdy mówimy o odporności. Wyobraź sobie armię, która dostaje marne racje żywnościowe, fast foody, nadmiar cukru, ciągle to samo danie z torebki. Jak myślisz, jak tacy żołnierze będą walczyć? Twój układ odpornościowy potrzebuje pełnowartościowego paliwa, czyli witamin, minerałów, białka i zdrowych tłuszczów.
Gdy dieta opiera się na wysoko przetworzonych produktach ubogich w mikroelementy, prędzej czy później pojawią się niedobory ważnych składników odżywczych. Dodajmy do tego nadmiar cukru i używek, słodkie napoje, alkohol, papierosy. Cukier osłabia odpowiedź immunologiczną. Na kilka godzin po spożyciu dużej dawki cukru nasze leukocyty są mniej aktywne. Alkohol wypłukuje z organizmu cenne witaminy i zaburza działanie bariery jelitowej, a dym tytoniowy zawiera ponad 4000 toksycznych substancji, które przenikając przez błony śluzowe niszczą pierwszą linię obrony przed drobnoustrojami. Innymi słowy, niewłaściwa dieta i tryb życia potrafi skutecznie rozbroić nasz system obronny. Nadużywanie antybiotyków. Antybiotyki to genialny wynalazek medycyny. Potrafią uratować życie w walce z groźnymi bakteriami. Problem w tym, że używane bez opamiętania albo niezgodnie z przeznaczeniem, na przykład na zwykłe przeziębienie, które jest przecież wirusowe, mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Dlaczego? Wyobraź sobie bombę zrzucaną na pole bitwy. Owszem, zlikwiduje wroga, bakterie chorobotwórcze, ale przy okazji zniszczy pół miasta, w tym naszych sojuszników. W organizmie tym miastem jest mikrobiota jelitowa, czyli dobroczynne bakterie zamieszkujące nasze jelita. Kiedy bierzesz antybiotyk, wyjaławiasz swój wewnętrzny ekosystem. Dobre bakterie giną razem ze złymi, a układ odpornościowy traci ważne wsparcie. Nie bez powodu wiele osób po antybiotykoterapii skarży się na problemy trawienne czy grzybice. To znak, że równowaga flory bakteryjnej została zaburzona. Mało tego, nadużywanie antybiotyków prowadzi do powstawania opornych szczepów bakterii. Następnym razem infekcja może okazać się trudniejsza do pokonania, bo bakterie zahartowały się na leki. Dlatego tak ważne jest, by antybiotyki stosować tylko wtedy, gdy naprawdę trzeba i zawsze według zaleceń lekarza. A jeśli już musisz przyjąć antybiotyk, pamiętaj o osłonie, probiotykach i regeneracji flory jelitowej po leczeniu. Brak aktywności fizycznej. Nasz tryb życia zmienił się diametralnie w ostatnich dekadach. Coraz więcej z nas pracuje, siedząc przy biurku przez 8 godzin, potem przesiada się na kanapę. I tak dzień za dniem. Niestety taka stagnacja nie służy odporności. Ruch to życie, nie jest to pusty slogan. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna to dla układu immunologicznego sygnał do działania. Gdy ćwiczymy, przyspiesza krążenie krwi, a wraz z nim nasze wewnętrzne patrole, komórki odpornościowe, szybciej docierają tam, gdzie trzeba.
Brak ruchu sprawia z kolei, że organizm staje się ospały nie tylko z zewnątrz, ale i wewnątrz. Może spadać liczba aktywnych limfocytów, słabnąć wydolność serca i płuc, rośnie też ryzyko nadwagi, a tkanka tłuszczowa, zwłaszcza ta wokół organów wewnętrznych, sprzyja stanom zapalnym. Jeśli twoja codzienność to głównie siedzenie, nic dziwnego, że twoi żołnierze rzadziej zaglądają na posterunki. Dobra wiadomość jest taka, że nawet spacery czy lekkie treningi kilka razy w tygodniu potrafią znacząco poprawić sytuację. Teraz przechodzimy do kluczowego pytania. Jak zwiększyć siłę naszej immunologicznej armii? Zła wiadomość jest taka, że nie istnieje jedna magiczna pigułka na odporność. Dobra wiadomość jest taka, że skuteczne sposoby są na wyciągnięcie ręki. To po prostu zdrowe nawyki, które dzień po dniu budują twój mur obronny. Zdrowa dieta bogata w warzywa i owoce. Zanim zdradzę Ci, czemu jarmuż może zostać Twoim zielonym superbohaterem, zacznijmy od podstaw. Jedzenie ma moc. To, co ląduje na Twoim talerzu, może wzmocnić lub osłabić Twoją odporność. Dlatego postaw na dietę, która będzie prawdziwym wsparciem dla organizmu. Co to znaczy w praktyce? Dużo warzyw i owoców, różnokolorowych, świeżych, sezonowych. Kolory na talerzu oznaczają różnorodność antyoksydantów i witamin. Zielone warzywa liściaste, szpinak, jarmuż, brokuły dostarczają kwasu foliowego i witamin, cytrusy i papryka kipią od witaminy C, marchew i dynia dają prowitaminę A, a orzechy i pestki to skarbnica witaminy E oraz cynku. Twoim celem jest odżywienie swoich komórek immunologicznych po brzegi. Pamiętam, jak kiedyś moja dieta wołała o pomstę do nieba. Dużo kawy, słodyczy na energię i przypadkowe posiłki. Od kiedy wprowadziłem zasadę 5 porcji warzyw i owoców dziennie, różnica jest kolosalna. Mniej choruję, mam więcej energii, a przy okazji odkryłem mnóstwo pysznych przepisów. Pieczone bataty z ziołami to teraz moja ulubiona przekąska zamiast chipsów. Kluczem jest też pełnowartościowe białko, chude mięso, ryby, strączki, jajka. Przeciwciała to białka, więc bez budulca ani róż. Do tego zdrowe tłuszcze, ryby morskie, oliwa z oliwek, awokado, orzechy zawierają kwasy omega-3, które wspierają reakcje przeciwzapalne w organizmie. I tak, obiecałem wspomnieć o jarmużu. To niepozorne zielone liście, a kryją w sobie więcej witaminy C niż pomarańcza i całą gamę minerałów.
W formie smoothie z bananem i imbirem potrafią zdziałać cuda o poranku. Przekonałem cię? Spróbuj dodać garść szpinaku czy jarmużu do koktajlu. Gwarantuję, że w smaku prawie go nie poczujesz, a twój organizm się wzmocni. Probiotyki i zdrowa mikrobiota jelitowa. Nie bez powodu mówi się, że odporność zaczyna się w jelitach. Wiesz, że około 70% komórek odpornościowych znajduje się właśnie w układzie pokarmowym? To dlatego, że nasze jelita zamieszkuje niezliczona armia pożytecznych bakterii. Ten wewnętrzny ekosystem działa jak sojusznik. Uczy nasz organizm, co jest wrogiem, a co przyjacielem, produkuje niektóre witaminy i pomaga utrzymać szczelną barierę jelit, żeby intruzi nie przedostawali się do krwi. Jak zadbać o ten wewnętrzny ekosystem? Po pierwsze, dostarczaj probiotyków, czyli żywych kultur dobrych bakterii. Najłatwiej poprzez dietę. Jogurt naturalny, kefir, maślanka, kiszona kapusta, ogórki kiszone brzmi swojsko, bo to nasze babcine sposoby na zdrowie. Już dawno intuicyjnie czuliśmy, że kiszonki to skarb. I tak jest. Fermentowane produkty zawierają bakterie mlekowe, które zasiedlają jelita i wspierają odporność. Po drugie, prebiotyki, czyli pokarm dla dobrych bakterii. To nic innego jak błonnik obecny w warzywach, owocach, pełnoziarnistych produktach, nasionach czy orzechach. Czosnek i cebula też zawierają prebiotyczną inulinę, kolejny punkt dla domowych sposobów. Jeśli często łapiesz infekcje, pomyśl, czy twoje jelita są w dobrej formie. Ja na przykład polubiłem zaczynać dzień od szklanki ciepłej wody z łyżką octu jabłkowego, też fermentowany produkt. Pomaga mi to dbać o żołądek i jelita. Znajdź własny sposób na dokarmianie dobrych bakterii, a one odwdzięczą się lepszą odpornością. Suplementacja witaminy D, C i cynku. Czy da się czerpać wszystko z diety? W idealnym świecie tak, ale bądźmy szczerzy. Nie zawsze mamy czas i możliwość jeść perfekcyjnie. Poza tym są składniki, z którymi nawet najlepsza dieta może mieć problem. Dlatego suplementacja bywa dobrym wsparciem dla odporności, szczególnie jeśli chodzi o witaminę D, witaminę C i cynk. Witamina D to absolutna podstawa, jeśli mówimy o układzie immunologicznym. Nasze komórki odpornościowe mają receptory dla tej witaminy. To trochę jak klucz do uruchomienia ich sprawnego działania. Niestety, w naszej strefie klimatycznej od października do kwietnia synteza witaminy D w skórze pod wpływem słońca jest prawie zerowa. Dlatego wielu ekspertów zaleca, by w tych miesiącach przyjmować witaminę D w formie suplementu. Utrzymanie właściwego poziomu witaminy D pomaga zmniejszyć podatność na infekcje dróg oddechowych i ogólnie wzmacnia mechanizmy obronne. Witamina C, legenda wśród wzmacniaczy odporności.
Choć nie sprawi, że staniesz się nieśmiertelna wobec wirusów, to pełni ważną rolę. Wspiera produkcję limfocytów, działa przeciwutleniająco, neutralizuje szkodliwe wolne rodniki i uszczelnia naczynia krwionośne. Przy niedoborze witaminy C możemy łatwiej łapać infekcje, a przeziębienia trwają dłużej. Owoce cytrusowe, kiwi, natka pietruszki, papryka, jedzmy je na zdrowie. Cynk, minerał, o którym mniej się mówi, a szkoda, bo jest prawdziwym stróżem odporności. Wpływa na dojrzewanie naszych komórek obronnych i ma właściwości przeciwwirusowe, hamuje namnażanie się niektórych wirusów. Bogate w cynk są pestki dyni, orzechy, strączki, pełnoziarniste produkty, a także owoce morza i mięso. Regularna aktywność fizyczna. Ruch to lekarstwo. I to takie, które nic nie kosztuje. No, może odrobinę potu. Regularna aktywność fizyczna hartuje organizm i wzmacnia odporność na wielu poziomach. Kiedy ćwiczymy, nasze tętno rośnie, krążenie się poprawia, a komórki odpornościowe przemieszczają się szybciej. Łatwiej im wtedy wyłapać intruzów krążących po organizmie. Ponadto wysiłek fizyczny obniża poziom stresu, a już wiemy, że to ważne, poprzez wyrzut endorfin i serotoniny. Co ważne, mówimy tu o umiarkowanej, regularnej aktywności, a nie forsowaniu się na maksa każdego dnia. Codzienny spacer 30-minutowy, jogging kilka razy w tygodniu, jazda na rowerze, pływanie, taniec, joga. Wybierz formę, która sprawia ci frajdę. Jeśli dawno nie ćwiczyłaś, zacznij małymi krokami. Ja zacząłem od szybkich marszów po osiedlu i kilku prostych ćwiczeń z masą ciała w domu. Teraz nie wyobrażam sobie tygodnia bez ruchu. To moja odskocznia i sposób na naładowanie baterii. Badania sugerują, że osoby aktywne chorują rzadziej albo przechodzą infekcje łagodniej niż totalni kanapowcy. Z własnego doświadczenia powiem, coś w tym jest. Odkąd regularnie trenuję, zwykłe przeziębienia trzymają się mnie z daleka, a nawet jeśli coś złapię, to objawy są łagodniejsze. Pamiętaj tylko, żeby zachować równowagę. Przetrenowanie i brak regeneracji z kolei mogą odporność osłabić. Wszystko z umiarem. Odpowiednia ilość snu i regeneracja. Nie ma silnej odporności bez porządnego snu. To wręcz fundament zdrowia, tak samo ważny jak dieta czy ruch, jeśli nie ważniejszy. W czasie snu w naszym organizmie dzieją się cuda. Następuje wyrzut hormonów wzrostu, naprawa tkanek, porządki w mózgu, a układ odpornościowy produkuje cytokiny, białkowe przekaźniki, które pomagają koordynować odpowiedź immunologiczną. Gdy śpimy za krótko albo ciągle się budzimy, ten proces jest zaburzony.
Dlatego celuj w 7-8 godzin nieprzerwanego snu każdej nocy. Dla dorosłych to optymalnie, dzieci i nastolatki potrzebują jeszcze więcej. Zadbaj o higienę snu. Wywietrz sypialnię przed snem, ogranicz ekran komputera, telefonu na godzinę przed pójściem spać. Niebieskie światło z ekranów rozstraja nasz zegar biologiczny i utrudnia zaśnięcie. Postaraj się kłaść spać o stałej porze. Twój organizm lubi rytm. Jeśli masz problemy z zasypianiem, spróbuj wieczornych rytuałów: ciepła herbata z melisą, czytanie książki, relaksująca kąpiel. Unikaj ciężkich posiłków tuż przed snem i mocnej kawy popołudniami. Celem jest, by wejść w noc jak w miękki koc, zrelaksowana i wyciszona. Wtedy sen przychodzi łatwiej, a rano budzisz się naprawdę wypoczęta. Pamiętaj, że czasem mniej znaczy więcej. Jeśli ciągle starasz się robić więcej kosztem snu, prędzej czy później zapłacisz za to zdrowiem. Sam doświadczyłem tego, gdy w okresie dużego stresu spałem po 4-5 godzin. Efekt? Ciągłe katary i stany podgorączkowe. Teraz już wiem. Nic tak nie leczy i nie zapobiega chorobom jak święty spokój i porządny sen. Unikanie stresu i techniki relaksacyjne. Łatwo powiedzieć unikać stresu, prawda? Życie bywa intensywne. Praca, rodzina, milion bodźców. Stres sam w sobie nie jest zły. Mobilizuje nas do działania. Ale przewlekły stres to już inna bajka. To wróg odporności, o czym już wspomnieliśmy. Skoro nie da się go wyeliminować całkowicie, trzeba nauczyć się nim zarządzać i znaleźć swoje kotwice spokoju. Spróbuj technik relaksacyjnych, które do ciebie przemawiają. Dla jednej osoby będzie to codzienna medytacja, choćby 5 minut skupienia na oddechu. Dla innej modlitwa, dla kogoś innego spokojna przebieżka, a jeszcze ktoś najlepiej odstresuje się na siłowni. Pielęgnuj też swoje pasje, utrzymuj kontakt z bliskimi, idź na spacer do lasu albo zafunduj sobie gorącą kąpiel przy świecach. Cokolwiek pomaga ci złapać równowagę, jest sprzymierzeńcem twojej odporności. Zrelaksowany umysł to silniejsze ciało. Naprawdę. Twoja odporność to skarb, o który warto dbać każdego dnia, nie tylko wtedy, gdy rozkłada cię kolejne przeziębienie. Jak widzisz, wzmacnianie układu immunologicznego to gra zespołowa wielu małych nawyków. Żaden pojedynczy cudowny środek nie zastąpi całościowego podejścia. Dobra wiadomość jest taka, że wcale nie musisz wprowadzać rewolucji z dnia na dzień. Małymi krokami też dojdziesz do celu. Zapisz się do naszego porannego dziennika zdrowia i odbierz 7 dni diety za darmo od razu po zapisie. Link do zapisu znajduje się w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Obserwuj nas, jeśli chcesz otrzymywać więcej tego rodzaju materiałów.